Dzień dobry, witam serdecznie szóstki numerologiczne, horoskop numerologiczny na miesiąc lipiec. Ale zanim zapraszam serdecznie na moją stronę ellaselena.pl. W szczególności polecam zakładkę blog Świat okiem wróżki. Teraz dla szóstek. Dla szóstek czas pracy. Lipiec będzie się kreował pod znakiem pracy, a więc może to być nowa praca, może to być wejście w nowe struktury nowej pracy, może to być zmiana pracy, albo to może być pierwsza praca dla właśnie młodziutkich szóstek. I to jest bardzo ważne. A teraz karty Anioły Kwiatowe Elli Seleny, czyli moje. Pierwsza karta władza, druga karta oryginalność i karta złudzenia. W korespondencji z księżycem właśnie ta karta złudzenia. Tutaj musicie uważać, ponieważ w obrębie pracy, czyli tych struktur zawodowych, ktoś może na was wywierać nacisk, presję, ale także wy możecie to samo czynić, o ile jesteście właśnie na takim usadowieni, na takim stanowisku. To nie jest dobre, ani jedno, ani drugie zresztą, ani wywieranie, ani poddawanie się. Nie możecie się zbytnio poddawać tej presji. Myślę, że tutaj wykażecie się pewnego rodzaju oryginalnością, podejściem, może niekonwencjonalnym podejściem do sytuacji, do tej lekcji, którą los wam przyniesie. I być może nawet troszeczkę zejdziecie w sferę księżyca, ale w tym wypadku tu nie mówię o złudzeniach, o różowym baloniku, lecz o tym, że potraficie wywrzeć tą swoją, pokierować się intuicją, pokierować się też, wyciągnąć ze swojej podświadomości wszystko, co najlepsze. W uczuciach. Teraz sprawa w uczuciach. Sprawa w uczuciach bardzo ciekawa, ponieważ możecie poznać kogoś, drogie szóstki, kto wywrze na was ogromne wrażenie. Ale tutaj bardzo ostrożne stąpanie polecam po uczuciowym gruncie, ponieważ możecie wejść w sferę złudzeń, sferę zamydlenia rzeczywistości, a to później może być takie niezbyt komfortowe dla danej osoby. Tymczasem zapraszam już na swoją stronę oraz do sierpnia. Dziękuję.